Po zwiedzeniu atrakcji oleśnickiej starówki warto odbyć dalszą wędrówkę, kierując się w stronę przedmieść. Tu miłośników architektury z pewnością zaciekawi gmach Poczty Głównej. To jeden z bardziej okazałych zabytków dziewiętnastego wieku w regionie. Jego realizacja nastąpiła około tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku, zaś przebudowa w tysiąc dziewięćset trzecim. Interesujący obiekt stał się lokalną atrakcją już sto lat temu. Wizerunek budowli upowszechniły bowiem widokówki z okresu pruskiego, a więc sprzed pierwszej wojny światowej. Autor projektu budowlanego siedziby poczty nie jest znany. W oparciu o cechy stylowe możemy jednak wnioskować, iż inspirował się on sztuką renesansu. Naśladownictwo stylu minionych epok stanowiło ukłon w kierunku świetności oleśnickiego mieszczaństwa. Intensywny rozwój gospodarki i handlu w dawnej stolicy książąt z dynastii Podiebradów i Wirtembergów nastąpił właśnie w czasach nowożytnych. Ekspansji ośrodków miejskich i szlaków kupieckich towarzyszył rozwój połączeń pocztowych. Spoglądając na majestatyczną bryłę siedziby poczty, którą cechuje styl neorenesansu północnego, wysłuchajmy krótkiej historii poczty na Dolnym Śląsku. Już w czasach piastowskich istniały zalążki poczty, dzięki wymianie korespondencji pomiędzy klasztorami i wielkimi opactwami. Szlak kupiecki wiodący z Rusi przez Kraków i Wrocław do Europy Zachodniej, zwanej Via Regia, przyczynił się do utworzenia komunikacji pocztowej między miastami śląskimi a stolicami handlu w Niemczech, Hamburgiem, Norymbergą oraz Lipskiem. Początkowo była to poczta piesza. Od szesnastego wieku Urząd Śląskiej Kamery utworzył połączenia konnej poczty z siedzibami cesarskimi w Pradze i Wiedniu. Regularny transport przesyłek pocztowych z Oleśnicy do głównych miast regionu pojawił się najprawdopodobniej w okresie wojny trzydziestoletniej. W końcu siedemnastego wieku funkcjonować zaczęły połączenia poczty dyliżansowej. W epoce saskiej kursowały regularnie dyliżanse między Dreznem, Dolnym Śląskiem i Rzeczypospolitą. Wkrótce po aneksji Śląska przez Prusy około połowy osiemnastego wieku w Oleśnicy znajdowała się stacja odbioru poczty przez dyliżanse dalekobieżne. Wraz z reformą administracyjną w Prusach po tysiąc osiemset piętnastym roku usprawniono funkcjonowanie placówek pocztowych. W Oleśnicy, podobnie jak w pozostałych miastach rejencji, przesyłki oznakowywano stemplem tuszowym z nazwą miejscowości. Rozwój kolejnictwa upowszechnił usługi pocztowe.
W tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku w Oleśnicy pojawiły się pierwsze znaczki pocztowe. Podczas działań drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku siedzibę oleśnickiej poczty zdewastowano. Staraniem polskich władz stała się wkrótce po wojnie siedzibą polskiej placówki. Wykonywano z niej połączenia telefoniczne o zasięgu dolnośląskim. Wróćmy do budynku poczty, zwracając uwagę na interesujące detale architektoniczne. Wykorzystano w nim elementy znane z architektury i budownictwa krajów niemieckich oraz Niderlandów. Na elewacjach odznaczają się partie szczytów, okazały portal oraz wykusze. Ciekawa jest wieżyczka z latarenką i cebulastym hełmem w skrzydle północnym. Warto tu nadmienić, iż budowlę zaprojektowano na rzucie zbliżonym do litery L. Charakteryzuje się ona wysoką kondygnacją ceglastego parteru. Ciepły koloryt przydają piaskowcowe detale. Przykuwa uwagę majestatyczny portal główny, flankowany kolumnami w porządku jońskim, nowożytnym. Kolumny portalu zdobi dekoracyjny cokół. Ponad portalem zaprojektowano ażurową galeryjkę. Partie stromego dachu dekorują trzy facjaty bocznych elewacji. Inspiracje przeszłością zbiegły się w oleśnickiej architekturze z romantyzmem. To właśnie w epoce historyzmu poszukiwano cech rodzimych, tego co osobiste i miejscowe. Czy taki efekt osiągnięto w majestatycznej bryle oleśnickiej poczty? Przekonajcie się sami, przemierzając dziewiętnastowieczne przedmieścia.